Trzeba było zaktualizować Narodową Strategię Onkologiczną, bo ona nie została wypełniona. I to nie została wypełniona z różnych przyczyn, częściowo z przyczyny związanej z COVID dziewiętnaście, że w momencie, kiedy ta strategia wchodziła w życie, pandemia była głównym obszarem aktywności i działalności Ministerstwa Zdrowia, ale też ograniczenia uniemożliwiały wdrożenie części tematów, części projektów, ale wynikała również moim zdaniem z niechęci do niektórych spraw, choćby promocji szczepionek przeciwko H P V. Nie było tego, miało być to w poprzednich latach, dopiero pani minister Leszczyna podjęła tutaj taką pełną akcję promocji szczepienia przeciwko H P V dla dziewcząt, dla chłopców, bo to musi być pełna informacja i pełna dostępność. To się już dzieje, ale zaktualizowaliśmy Narodową Strategię Onkologiczną dla naszego rządu, dla koalicji. Jest to sprawa niezwykle ważna, dostępności do najwyższych standardów leczenia onkologicznego, do takiego leczenia, które gwarantuje bezpieczeństwo każdemu pacjentowi od początku, od momentu diagnostyki, udzielenia i postawienia rozpoznania, poprzez wszystkie etapy leczenia. Narodowa Strategia Onkologiczna w tym zakresie będzie z wielką starannością wypełniana, w tym dostępność do badań, choćby badań mammograficznych, które są tak bardzo potrzebne, żeby jak najwcześniej wykrywać, jeżeli dochodzi do nowotworu, do tej poważnej choroby, która wymaga interwencji i to bardzo szybko. To jest nasz cel, to jest jeden z priorytetów naszej koalicji. Podejście całościowe, takie holistyczne do pacjenta od momentu diagnostyki aż do momentu zakończenia leczenia. Wysłuchaliśmy również informacji pani minister funduszy i polityki regionalnej na temat planowanej w Polsce konferencji dotyczącej polityki rozwoju regionalnego O E C D na szczeblu ministrów w trakcie prezydencji. Rozmawialiśmy również o sprawach rolników, o ich postulatach. Pan minister Siekierski przedstawił kolejny raport z spotkań, które on prowadzi. Spotykał się też w minioną sobotę pan premier Tusk, minister Hetman i cały zespół wczoraj uczestniczyli w rozmowach ze stroną ukraińską. Są wciąż te kwestie do rozstrzygnięcia bilateralnej umowy, ale duża intensywność pracy. Wierzę, że, że ta umowa bilateralna jest możliwa. Również zmiany w Zielonym Ładzie, o którym mówimy, dotyczące odstąpienia od rygorystycznego takiego traktowania, które jest nie do przyjęcia w sprawie nawozów czy odłogowania, ugorowania. Musi to być odsunięte, to nie może być wprowadzane. To są zmiany bardzo niekorzystne i myślę, że już cała Europa widzi te negatywne skutki Zielonego Ładu promowanego przez pana komisarza Wojciechowskiego wcześniej, który się bardzo tym dumnie chwalił. Dzisiaj zaproponował coś, nie, nie w dniu dzisiejszym, ale kilka dni temu zaproponował coś kompletnie nieprzyzwoitego w tym zakresie. Powiedział, że każdy rolnik może odrzucić Zielony Ład, wystarczy, żeby nie występował o dopłaty bezpośrednie. No to jest stanowisko nie do przyjęcia, to jest stanowisko obraźliwe dla polskich rolników, to jest stanowisko uwłaczające. To nie tak ma postępować komisarz do spraw rolnictwa, tylko ma załatwić sprawę, którą zepsuł, mają, na, mają naprawić, a nie prowadzić ją w ten sposób, że będzie wujek dobra rada, który doradzi, nie występujcie o dopłaty, to nie będziecie mieć problemów z Zielonym Ładem. To nie dopłaty są i nie rolnicy są problemem, problemem są złe strategie proponowane przez pana komisarza dotyczące Zielonego Ładu, ograniczające produkcję rolną i je trzeba naprawić, a nie w głupi sposób dawać głupie rady dobrym gospodarzom w Polsce, bo oni wiedzą, jak korzystać ze środków i mają do tego pełne prawo, a Zielony Ład w rolnictwie nie może im tego prawa ograniczyć. Za chwilę ważne uroczystości, bo o godzinie dwunastej odbędzie się uroczystość dotycząca dwudziestopięciolecia wstąpienia Polski do NATO, podniesienie flagi państwowej, uroczystość, która jest symboliczna, ale też skłania nas do dyskusji na temat bezpieczeństwa Polski i ta dyskusja dziś w Warszawie i w Waszyngtonie będzie trwała.
I ze względu na te zobowiązania pana premiera mamy czas dosłownie na kilka pytań, także bardzo proszę.
Dzień dobry, panie premierze. Anna Stanok z Faktów T V N U. I ja w temacie końca zerowego V A T u na żywność. Czy to pana zdaniem dobra decyzja i jakie będą jej konsekwencje?
Przyczyny wprowadzenia zerowego V A T u na żywność to była bardzo wysoka inflacja przekraczająca dziewięć procent. Teraz inflację mamy w okolicach czterech procent, poniżej czterech procent, więc ten pięcioprocentowy V A T na żywność w tamtej sytuacji i przedłużanie go do momentu trwania wysokiej inflacji było to jak najbardziej uzasadnione. Ja przypomnę, że to też zasługa P S L u, że mamy pięcioprocentowy V A T na żywność wprowadzony już kilka dobrych lat temu, gdzie te podstawowe produkty żywnościowe zostały objęte niższą stawką, stawką V A T u. To pan premier Pawlak z premierem Tuskiem wprowadzali podczas naszej pierwszej koalicji w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące jedenastego i to była bardzo dobra decyzja. Była potrzeba obniżenia i słuszna, my ją kontynuowaliśmy. W momencie spadku inflacji powraca V A T do tej niższej stawki, którą, tak jak wspominałem, wprowadzaliśmy już kilkanaście lat temu.
I kolejne pytanie.
Dzień dobry, Łukasz Żmuda, Telewizja Republika. Panie premierze, dlaczego premier DonaldTusk pozwala na bicie rolników?
Protesty rolnicze trwają od kilku miesięcy. Trwają w różnych miejscach Europy. Komisarz Wojciechowski ma jeden sukces, zjednoczył rolników w proteście przeciwko swoim programom, przeciwko rolnemu programowi PiSu, bo przecież tak wcześniej nazywał się Zielony Ład. Pan komisarz Wojciechowski sam o tym mówił. Miały formę pokojową i w Polsce przebiegały bardzo pokojowo rozmów ministra Siekierskiego, innych przedstawicieli rządu, wiceministrów rolnictwa, pana premiera jest w każdym tygodniu bardzo dużo. Zawsze są zapraszani do dialogu i z wielkim szacunkiem. I zawsze będziemy podchodzić z wielkim szacunkiem do każdego protestu, który jest w państwie demokratycznym. Wiemy coś o tym, bo możliwość czasem protestowania przez osiem lat, jak byliśmy w opozycji, była próba jej ograniczenia prezentacji swoich poglądów. Tutaj widać, że rolnicy mają prawo i mają w wielu sprawach, myślę, że jest ogromne zrozumienie dla potrzeb zmian wspólnej polityki rolnej, wycofania się z przepisów, też takiego solidarnościowego traktowania naszych relacji z Ukrainą. Musi tam być solidarność dwukierunkowa, nie tylko pomoc z naszej strony, ale musi być zrozumienie ze strony ukraińskiej, bo nowej oligarchii na Ukrainie budować nie zamierzamy. Pomoc humanitarna tak, pomoc militarna jak najbardziej tak i to rolnicy bardzo dobrze rozumieją i to podkreślali na wielu spotkaniach, że zawsze to jest dla nich również priorytet, ale ze strony ukraińskiej oczekujemy partnerstwa w dziedzinie gospodarki i równej konkurencji, a nie takiej konkurencji, która wprowadza gorszą pozycję polskich gospodarzy i konsumentów przez to. Ale doszło do, w ostatnim czasie do upolitycznienia tych protestów, do skrajnego upolitycznienia i takiego też obłudnego ich potraktowania, bo ci, którzy odpowiadają za tą sytuację, dzisiaj cali na biało wychodzą i mówią, że no oni nie są temu winni. Ale to za ich rządów wprowadzono bezcłowy transport i sprzedaż na terytorium Unii Europejskiej, dopiero później ograniczenia, ale pod wpływem protestów rolniczych, a nie z własnej woli. To oni nie mieli czasu na wynegocjowanie lepszych warunków w Brukseli, odstąpienie od Zielonego Ładu, tylko ich komisarz to popierał i wprowadzał. To nasi poprzednicy nie mieli czasu na wynegocjowanie bilateralnej umowy, a Rumunia i Bułgaria to zrobiła. A teraz upolityczniają protest. Dochodzą do tego też, i to nie są rolnicy, bo rozmawiałem z wieloma rolnikami i oni mówią, proszę nas nigdy, i to jest prośba do opinii publicznej, nie utożsamiać z tymi, którzy w prowokacyjne napisy dotyczące poparcia dla Putina wywieszali. To nie są rolnicy, to są prowokatorzy, to jest sabotaż. I do takich akcji też doszło podczas ostatniego protestu w Warszawie i to jest zawsze przykra sytuacja, bardzo zła sytuacja, bardzo zła sytuacja. I każdy, kto przekroczył prawo, czy to z tej strony, która wydłubywała kostkę brukową, te, te osoby, które i wrzucali w policjantów, czy jeżeli któryś z funkcjonariuszów przekroczyłby swoje uprawnienia, zawsze będą wyciągane konsekwencje. I takie mamy racjonalne, normalne podejście. Szanujemy i rozumiemy powody protestów.
I ostatnie pytanie.
Panie premierze, jeszcze w temacie NATO. Jak polska armia zyskała na tym, że jesteśmy w NATO i jakie korzyści są dla naszego bezpieczeństwa w związku z tym?
Te dwadzieścia pięć lat w NATO to rewolucja sił zbrojnych w Rzeczpospolitej. To jest zmiana w ogóle pozycji i jesteśmy nie członkiem NATO, ale współgospodarzem tak naprawdę można powiedzieć. Jesteśmy liderem w wydatkach w stosunku do P K B. Polska wydaje ponad cztery procent P K B na armię, na transformację, na bezpieczeństwo. I wszystkie państwa powinny iść za polskim przykładem. To jest wielki wysiłek podatników, którym chciałbym wszystkim podziękować, wszystkim państwu, wszystkim naszym obywatelom, wszystkim, którzy składają się na nasze bezpieczeństwo, na zakupy dla polskiej armii, na funkcjonowanie Wojska Polskiego. Bardzo serdecznie dziękuję. I ta transformacja, te dokonania były tylko i wyłącznie możliwe dzięki sile polskiego żołnierza, sile Wojska Polskiego, przed którym chylę czoła, któremu bardzo serdecznie dziękuję. Jesteście naszymi bohaterami, jesteście dumą Rzeczpospolitej, wszyscy żołnierze Wojska Polskiego. Wszyscy, którzy służyli w tym czasie i doprowadzili bardzo serdecznie do wstąpienia Polski do NATO. Wszystkim tym bardzo serdecznie dziękuję. I z administracji samorządowej, rządowej, z organizacji pozarządowych, z Polonii, spośród Polonii, która do tego doprowadziła. I wszystkim żołnierzom Wojska Polskiego, poczynając od tych, którzy wtedy pełnili funkcje dowódcze, do tych, którzy dzisiaj w ostatnich ćwiczeniach, największych ćwiczeniach NATO, Steadfast Defender i polskiej odsłonie Dragon dwadzieścia cztery brali udział, pokazując swoje umiejętności. Tym wszystkim, którzy służą w polskich kontyngentach wojskowych i służyli w polskich misjach przez te dwadzieścia pięć lat. Transformacja polskiego wojska, polskiej pozycji w sprawie bezpieczeństwa i polityczna, i technologiczna jest wielkim dokonaniem tych dwudziestu pięciu lat i naszych pokoleń. To jest powód do satysfakcji, choć ten proces nie został ukończony. To nie jest taki moment, gdzie możemy powiedzieć, wszystko zrobiliśmy. I mamy wiele wyzwań przed sobą, bo musimy zwiększać zdolności operacyjne tu i teraz, bo każdy scenariusz trzeba brać bardzo poważnie i na każdy scenariusz państwo polskie musi być gotowe.
I jesteśmy przygotowani do strategicznego podejścia do roli Polski w NATO i do strategicznego podejścia do roli Wojska Polskiego, jak również obrony cywilnej. Ustawy w tej sprawie przygotowujemy i w najbliższych tygodniach trafi ona do parlamentu. I naszej siły w Unii Europejskiej i wspomnianym Sojuszu Północnoatlantyckim. To są te gwarancje i filary bezpieczeństwa. To jest nasze credo dla naszej koalicji, nie bez przyczyny. Pierwszy punkt porozumienia mówi o bezpieczeństwie i o jego trzech filarach. Wspólnocie narodowej, sile w sojuszach, sprawnej, apolitycznej, najlepiej wyposażonej armii, o siłach zbrojnych Rzeczpospolitej.
Bardzo dziękuję, panie premierze.
Dziękuję bardzo, zapraszam na kolejne dzisiaj uroczystości i na te, te sprawy, które pobudzają dyskusję o bezpieczeństwie, bo to nie jest symboliczna ceremonia, to jest mówienie: dzisiaj bezpieczeństwo jest sprawą najważniejsza. Spokój i siła muszą być domeną Rzeczpospolitej.
Dziękujemy państwu.